Rywala. Wybijają Holendrzy, ale tylko na chwilę. Jeszcze Wszołek.
O, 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 strzał z daleka. Kurwa, za dużo, za dużo.
Kapustka.
Dawaj.
Polacy zblokowani.
Jest! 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 Jest, kurwa! Jest! Jeden do jednego. W końcu się udało. Mati, pierdolony Cash.
Druga bramka w reprezentacji Mati.
Tak jest. Tak jest. Mateusz Gotówka. Mateusz Gotówka, kurwa.
Bramka. Druga
Ale kurna ty, ja się nie spodziewałem, że on aż tak ładnie wsadzi, kurna, bo to ładnie wsadził. Cholera jasna. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, no.
Wierzyć, możesz cierpieć, tak jak już to powiedzieliśmy kilka razy.
Celowo, celowo aż strzelił. Raz mu się nie udało, ale za drugim razem udało mu się. Wiecie, z numerem dwójką, nie chcę przypominać, Matty Cash zapierdziela. Ale tutaj za bardzo przekombinowali na początku, ale tutaj Cash ładnie tutaj zajebiście, ład... on ładnie to wsadził, on to w okienko w ogóle chyba wsadził, jak dobrze widziałem. Jeszcze raz, pyk. Kurwa, ty!
Może byśmy powiedzieli, czy nie dogrywać, ale on trafił tak.
Ale kurwa, szczerze, strzał z tych chyba ciężki do wyjęcia, no. Nie wiem, czy było po palce bramkarza? Nie, od słupka, dobra. Thibaut Courtois nawet by tego by kurwa nie złapał.